There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no.
Siemanko, z tej strony Hubster, ze mną jest Hetman.
Elo, elo.
A to jest kolejny odcineczek z Arka, zapraszamy was do oglądania. Dobra.
Kurwa, jestem przeciążony, nie mogę się ruszyć.
Przejeba. No, to jak widzicie, mamy już tutaj...
A potrzebuję...
Tak, i mordę, mamy już tutaj Kubisia. E, jesteśmy już teraz w takiej nowej miejscówce. Planujemy sobie tutaj dom zrobić, w takiej skale. To jest fajne, bo tutaj jest jakby nie ma do niej normalnego dojścia, więc nic nas tu nie będzie atakować.
<clears throat>
Jest fajnie płasko i w ogóle, więc będzie łatwe budowanie. Tutaj na dole będzie taka miejscówka na dinozaury. Już tutaj mamy część, już tutaj część jest. <clears throat> Jest tu też fajny wjazd. Także spoczko. No i planujemy jeszcze zrobić takie fajne połączenie z tego miejsca tutaj przy jeziorze do właśnie tej skały. Że zrobimy normalnie tak fundamenty i to tak połączymy.
No, oczywiście, to ja to wymyśliłem.
No tak, Hetman jest tutaj głównym budowniczym. Z zawodu będzie też budowniczym, także no.
Nic.
<laughs>
Ojej, kurwa.
A, a tak.
Będę budować mosty, gościu.
No, ja jestem tutaj od zbierania roz, ten, surowców jak jakiś murzyn.
Murzyn od zapierdalania, tak się nazywa ta praca.
<laughs> Tak. No, więc e, będzie to znowu takie przyspieszone. Oczywiście, jak pewnie dobrze wiecie, to skoro ja to będę nagrywał, to będziecie widzieć po prostu przyspieszone zbieranie surowców. No ale tym razem to przyspieszę jeszcze bardziej. A będę zmniejszał to przyspieszenie w momentach, kiedy, o ile będzie mi się aż tak bardzo chciało, w momentach, kiedy będę się patrzył na to, co robi Hetman.
No. Dobra.
Także no co, no kurde, cyk i leci muzyczka.
To naprawianko.
Pyk!
One touch from you, and I was hooked. And like an addict, I can't get enough. Can't be away, take me away. You're on the hunt, I'll be your prey. I'll be your prey. I'm a prisoner, I won't break free. Gotta get a handle on me, discipline me. Nobody else but you, baby. Give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner, I won't break free. Just lock me in your chains. Just lock me in your chains. Oh. Give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner, I won't break free. Lock me in your chains, baby. I've been bad. I need someone to give me demand, so take me away, have your way. You're on the hunt, I'll be your prey. I'll be your prey. I'm a prisoner, I won't break free. Gotta get a handle on me and discipline me. Nobody else but you, baby. Give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner, I won't break free. Just lock me in your chains. Oh, just lock me in your chains.
Oh, give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner. I won't break free. Just lock me in your chains. Lock me in your chains.
Been having trouble to sleep now for a couple of nights. Need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now, now that the lights out. It's a different world to me, it makes me feel down. Wait until the storm comes down, until the sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light.
Been having trouble to sleep now for a couple of nights. Need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now, now that the lights out. It's a different world to me, it makes me feel down. Wait until the storm comes down, until the sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light.
I pyk, kurde, mościk zrobiony. No, jak widzicie tutaj elegancko było sporo męczenia się.
O.
Niestety w trakcie tej przygody zginął Kubiś.
No, pełno męczenia się było z tym debilem.
No.
Ale jakoś przetrwałem.
No, jeszcze tam Franklin też zginął. <laughs> <laughs>
Nawet nie stoiłeś, że mówiąc z tym debilem, to chodziło mi o ciebie.
Co?
<laughs> Ale frajer.
Nie, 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 w ogóle co ty to zgadałeś.
Mm.
Dobra, nieważne. Eee, no.
Kumaci zrozumieją.
Eee, no to ten. Co ty chciałeś, jak ty, czym ty chciałeś przejechać ten most?
No Baryonyxami.
To zrób se siodło.
No jest zrobione tylko w tym starym domku. Trzeba tam polecieć.
Dobra, to za chwilę wrócimy. <laughs> Okej, jak widzicie, tutaj zginął waleczny Franklin. <laughs> Zginął jak, tak jak go zostawiliśmy, tak jak tak jest.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Kurwa, był robiony pod speeda, a nawet się o centymetr nie ruszył.
<laughs>
<laughs> Nie opłacało się totalnie.
Biedny Franklin. No cóż, no zostawimy go tutaj na pamiątkę. <laughs>
Dobra, ja sobie wezmę tego siodła.
Mm.
Jest. Dobra, mam siodło.
Dobra, kurwa.
Kurwa, menelu, suń dupę, kurwa!
Wypierdalaj, kurwa. Co to kurwa?
Nie mieścisz się w drzwiach, jebana świnio.
A ty kurwa co, hm? Wypierdalaj. No, no to to. A w sumie już nie będę ucinał, to nie jest daleko.
No, będzie z daleka fajnie widać mostek.
No no, bo to wygląda mocarnie.
Oh yeah. No i zajebiście. Pierwsza część zrobiona.
No, teraz jeszcze nam został tylko dom, zagroda dla zwierząt. Chyba tyle.
No, jak jeszcze tam domek pierdolniemy, to już w ogóle będzie zajebiście.
No, będzie to mocarne.
A zobacz, jak ja to zajebiście na oko w ogóle wymierzę.
A no.
Że tak jest tutaj. Tak.
O, jakieś ściny są.
Mm, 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 mm. Cyk. Dobra, i cyk, mamy Baryonyxy. To też jest zajebiste akurat.
No, czekaj, jeszcze levele mówię. Cykl obrażenia.
Aha, kozacko. Oni mają ryk, to nie? O.
Muszę jeszcze zwiększyć głośność. <laughs> Kurwa. Dobra, jedziemy.
Dobra. Ła. Mm, mm.
Du, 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 du. A nawet, nawet idą po tych schodkach, a nie spadają.
No i zajebiście. No.
Elegancko.
Ale kozacko to wygląda. Chodźmy tam na dół nimi.
Jak na dół.
No tutaj.
O kurwa. No dobra.
Oni skakać umią? O, umiem. Fajnie.
Co, serio?
No.
A no? Umią.
Mm, mm.
Cyk, popierdalam go w wodzie.
No i zobacz, chodź tu.
No.
A, czekaj, bo nie pływa mi coś typiarz.
No właśnie, bo to jest płytko.
Nie, oni fajnie pływają szybko.
Bo to jest, tutaj nie ma sensu tam iść, bo tam jest cały czas płytko.
A tu mogę. Oh yeah!
Co mogłeś?
Ua!
Co ty robisz? Jak ty to robisz?
Na prawym.
Uuu.
To jest takie zajebiste do zadania damage'a wokół siebie.
No myślałem, że to jest spinozaur, to z tego zła tylko.
No, trzeba go zajebać.
Jest pierwszy fight.
Kurde, czterdzieści damage'a? Trochę słabo, on nam więcej bije.
<laughs> What the fuck? Chyba pierwszy raz widzę, żeby jakiś dziki dinozaur robił więcej obrażeń. Ty, teraz jakoś więcej ktoś zrobił. Chyba w łeb trafiłem? Ja się tak w ogóle. Giń, kurwa. <laughs> To to jakiś.
No, dobra.
<laughs>
No i git.
O, tu będzie woda, czekaj, pyk. Sobie popłyniemy. Co oni tacy wolni? Myślałem, że będą popierdalać. To oni już chyba szybciej na lądzie idą. Przynajmniej te ataki robią. Ło.
Tak mi dziwnie wyskakuje z wody czasem w ogóle.
Nie, minia.
No i Kubisia by się przydało znaleźć drugiego.
A, no to zapomniałem też Kubiś powiedzieć. Albo mówiłem? Nie, czekaj, nie wiem w sumie.
Ło, ile ryb tu rozjebałem. To jest zajebiste do łowienia ryb.
Tak każdy... No. Więc właśnie Kubiś też nie żyje, kurde. Jak się tak nim skacze, to się nawet szybko przemieszcza. On się popinkala. Pyk, pyk, pyk.
No on też jest właśnie fajnym takim dinozaurem szybkim i silnym.
Ale mam wrażenie, że jest szybszy na lądzie niż w wodzie mimo wszystko.
No tak, jest szybszy na lądzie. No ale w wodzie też nie ma lipy, więc...
Hmm.
Wow.
A, bo mam tutaj jeszcze taki fajny wjazd do tego mostku, bo tam mamy taką dróżkę naturalną.
Gdzie? No czekaj, chyba widzę.
No tutaj tak ten.
O, tu się przejeżdża pod taką skałą fajną.
No. Pyk, patrz, tu, tu, tu i, i idealnie się tutaj wyjeżdża i pyk.
No. No to jak zajebiście to wymyśliłem po prostu.
Yeah.
Wszystko przemyślane i zaplanowane.
Tylko kurwa, tutaj kurwa nie mogę wyjechać. No dobra.
A się robi to tak, pyk!
Uuu, <laughs> kurwa. No, no to kurde, co? Myślę, że to będzie wszystko na ten odcineczek. Trochę niby mało było, ale wieście, że dla nas to jednak trochę czasu spędziliśmy.
No, zbudowany most jest, więc już git.
No, także no, właściwie to nam tyle samo chyba nawet domek zajmie. Także...
No i jeszcze domek tu będziemy budować i tam na dole zagrodę dla tych większych dinozaurów na dole.
No, także to też tam ogarniałem może nawet w jednym odcinku, chociaż w sumie wątpię. No ale no to podzielimy. To najwyżej w, też w jednym odcinku zrobimy, osobnym zrobimy tam yy, te zag...
A kamieniarz się obudził, czy co jest?
Yy, kurwa, gdzie jest kamieniarz? <laughs> Teraz sobie nie przypomniałem, jak to powiedziałeś.
<laughs>
<laughs> Nie. Ej, bo ja go już od dłuższego czasu chyba nie widziałem.
No kurwa, leżał tu i się oswajał przecież.
A co to, że on się obudził? Przecież on chyba mu aż tak nie bardzo nie spadało.
No nie, możliwe, że się obudził i że kurwa poszedł. To nawet widzieliśmy to.
<laughs> Ja pierdolę. No to nieźle. To straciliśmy dzisiaj Kubisia, Kamieniarza i Franklina.
A kurwa, przejebane.
Najgorzej. No cóż, no, takie, takie życie. Dobra, no to ten. No to mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie wiem, jak to wyjdzie przy naszym przyspieszeniu. Mam nadzieję, że w miarę spoko.
No.
Yy, no i jeszcze, jeszcze może niedługo zrobię jakiś funny moment, jak będzie mi się chciało.
O.
Taki już od początku, od początku serii w ogóle.
Zajebiście. O to no to było fajne.
No, także zobaczymy. Na, na tę chwilę zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i do zobaczenia w następnym. Elo, elo.
Mm, elo.